Kiedyś zobaczyłem je.
Już je prawie miałem.
Tata mi powiedział, że
Znowu wymyślałem. Nie trafisz na ich ślady.
Nie złapiesz ich, o nie.
A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest.
A skąd fiksiki wzięły się,
to wielki sekret jest.
Kamień.
Wrócił Tom Tomek! Hurra! I co? Jak było na biwaku?
Super! Patrzcie tylko, co znalazłem.
Kamienie?
Ale to nie wszystko.
Wow! Czy to jest śrubka? Wygląda jakoś dziwnie.
Bo skamieniała wiele milionów lat temu.
Śrubki zostały wynalezione dużo później.
A skąd to wiadomo? Może nikt jej nie odkrył.
Może to nie jest taka zwyczajna śrubka. Czyli chcesz powiedzieć, że to może być...
Fiksik!
Fiksiki twierdzą, że ich przodkowie pojawili się nie tak dawno temu. Zaraz po tym, jak ludzie zaczęli tworzyć skomplikowane urządzenia. A co jeśli to nieprawda? Możliwe, że miliony lat temu przed dinozaurami istniały inne fiksiki, które mieszkały na Ziemi. Może ludzie też wtedy istnieli? Fiksiki nie ukrywały się przed nimi, tylko we wszystkim im pomagały. Razem wymyślali wynalazki, tworzyli budowle i przeprowadzali eksperymenty. Aż nastąpiła straszliwa katastrofa i cała ta cywilizacja zniknęła. A co jeśli pewnego dnia ktoś odkryje ślady tej cywilizacji? <laughs> Wtedy też odkryjemy starożytne fiksiki. To byłoby super! <laughs> Wyobraźnia odrobinę mnie poniosła. Masz rację! To może być nasz prapradziadek! Albo praprababcia. Myślisz, że można go jakoś ożywić?
Spróbujmy go gdzieś wkręcić. Bierzecie energię z elektryczności?
Świetny pomysł! A jeśli nasz prapra przestraszy się tych współczesnych czasów?
No to obudzimy go w prehistorycznym świecie.
Widzisz! Już pora go obudzić. A ty, Tom Tomku, lepiej się schowaj. W ten sposób go zepsujemy. Trzeba to zrobić inaczej. Napięcie jest za niskie.
Wtedy nie było elektryczności, dlatego to może się nie udać.
Nasz wspaniały prapraprzodku,
przybyłeś tu do nas z dawnych lat. Poznaj nasz nowy świat. Powstań!
Dlaczego z krewnymi zawsze są jakieś kłopoty?
Obudź się! Budź się! A gdyby tak... Próbowaliśmy wszystkiego. W ten sposób tracimy czas. Zaśpiewajmy mu piosenkę o śrubce. Pamiętasz? Nolik, to się nie uda. Nie wiesz tego. Możemy chociaż spróbować.
Śrubka, śrubka, drobna rzecz, a spróbuj wyjąć jedną z nich. Wszystko w mig by się zepsuło, bez niej nie zadziała nic.
Patrzcie, rusza się! To niemożliwe. Sam widziałem.
Śrubka, śrubka, drobna rzecz, a spróbuj wyjąć jedną z nich.
Tom Tomku, hej! I co, jak było na biwaku?
Eee...
Wycieczka chyba się udała.
Tak.
Zobaczmy, co tam znalazłeś. Wiesz, co to jest?
Tak, to kamień.
Nie tylko. To łodyga liliowca.
To jakiś kwiatek?
To zwierzę żyjące na dnie oceanu. Dzięki łodydze wygląda jak roślina. Sam zobacz.
Na naszej ziemi jest dużo różnych kamieni. Niektóre są ukryte w kopalniach, a inne pojawiają się po wybuchu wulkanu. Znacie te bajki, w których zła czarownica zamienia wszystko, co żywe, w kamień? To naprawdę możliwe, tylko bez żadnych czarów. Niektóre prehistoryczne rośliny i zwierzęta skamieniały dawno temu i pozostały w takiej formie aż do dzisiaj. Dzięki nim możemy dowiedzieć się, jak wyglądało życie na Ziemi miliony lat temu.
A ten tutaj to okratek, przodek ośmiornicy.
Skąd ty to wszystko wiesz?
Kiedy byłem w twoim wieku, zbierałem skamieliny. Chodź, pokażę ci moją kolekcję.
Myślisz, że nasi przodkowie byli liliowcami? Mm-mm. Szkoda. Jak mogłam tak się dać ponieść wyobraźni? Nie było prehistorycznych fiksików. Hmm. A ja? Ja nadal w nie wierzę. Po prostu nie znaleźli tego kamienia, ale znajdą go! Jestem tego pewien!